Powtarzaj te słowa w myśli lub na głos i we właściwej dla siebie wersji. I co najważniejsze, poczuj je, bo to ważna zasada afirmacji. Weź tylko ze sobą te zdania, które z tobą rezonują. Jestem zdrowy fizycznie i psychicznie. Jestem sprawny fizycznie i psychicznie. Jestem szczęśliwy, zdrowy i silny. Jestem bardzo wdzięczny każdego dnia za zdrowie, którego doświadczam. Jestem przyjacielem mojego ciała i ono jest mi wierne. Jestem wdzięczny za geny, które ukształtowały moje ciało. Jestem całkowicie wolny od bólu, a moje ciało jest naładowane energią miłości. Rozwijam swoją inteligencję emocjonalną, dzięki temu skutecznie zarządzam emocjami. Dokonuję zdrowych wyborów dla mojego ciała zakorzenionego w miłości. Moje ciało jest zdolne znieść dużo więcej, niż mogę sobie nawet wyobrazić. Moje ciało jest potężnym samouzdrowicielem. Moje ciało to potężna siła, odporność i wytrwałość. Moje ciało jest wypoczęte, a umysł zrelaksowany. Moje ciało jest naładowane pozytywną energią. Mój układ odpornościowy jest silny i zapewnia mi bezpieczeństwo. Słucham sygnałów płynących z mojego ciała, bo ono zawsze wie, czego potrzebuje. Wdycham zdrową energię do każdej komórki mojego ciała. Moje ciało jest piękne, pociągające i seksowne. Dbam o swoje ciało z troską i współczuciem. Moje ciało jest inteligentne, zdolne do samoleczenia. Wszystko, co mogę zrobić, to utrzymać swoje myśli pod kontrolą. Przyciągam do mojego ciała odżywczą i dobroczynną energię.
Pozytywna, zdrowa energia rozkwita w moim ciele, umyśle i duchu. Moje ciało jest silne. Wybieram myśli, które tworzą zdrową atmosferę we mnie i wokół mnie. Mój umysł jest sprawny. Każdego dnia mam czas na trening swojego ciała. Kiedy ćwiczę, szanuję swoje ciało i jego wrodzoną siłę. Ufam, że moje ciało wie, czego potrzebuje i słucham go. Spożywam jedzenie, które odżywia moje ciało. Śpię mocno i spokojnie. W czasie snu moje ciało regeneruje się. Uwalniam na bieżąco stres i napięcie. Uwielbiam dbać o swoje ciało i traktować je z miłością, na jaką zasługuję. Dbam o swoje ciało, stosując zdrowy, zbilansowany sposób odżywiania. Chętnie uczestniczę we własnym planie odnowy psychicznej i biologicznej. Myślę pozytywnie i jestem optymistycznie nastawiony do życia. Moja dusza jest promienna i spokojna. Przepełnia mnie obfita energia i nieskończona witalność. Doceniam każdą komórkę mojego ciała. Dokonuję pozytywnych wyborów dla mojego ciała, umysłu i duszy. Moim priorytetem jest całkowite dobre samopoczucie psychiczne, fizyczne i emocjonalne. Zdrowe życie to wybór, którego codziennie dokonuję. Jestem wdzięczny za doskonały stan mojego zdrowia i sprawności. Kiedy ćwiczę swoje ciało, dbam również o zdrowie umysłu i duszy. Uwielbiam czuć się zdrowo.
Wibruję z najwyższą częstotliwością miłości i przyciągam tę samą energię do mojego ciała i duszy. Jestem samą esencją dobrego zdrowia. Dostrzegam to wszystko, co już mi nie służy i z miłością z tego rezygnuję. Dostrzegam te części mnie, które najbardziej potrzebują mojej uwagi i otulam je miłością. Dostrzegam sytuacje, z powodu których pojawiają się cierpienie i z czułością szukam optymistycznego, optymalnego rozwiązania. Wysyłam miłość i uzdrowienie do każdego organu mojego ciała. Nawet wtedy, gdy czuję dyskomfort, kocham siebie i aprobuję siebie. W trudnych chwilach wybieram pozytywne myśli, pomagają mi zmienić nastrój i znaleźć dostępne rozwiązanie. Uwalniam wszelką negatywność, ponieważ nie jestem swoimi myślami. Zwracam uwagę na to, czego potrzebuje mój organizm do zachowania zdrowia i witalności. Wszystko, co myślę i mówię i robię, wpływa na moje zdrowie psychiczne, fizyczne i duchowe. Systematycznie wykonuję badania diagnostyczne i monitoruję swoje zdrowie. Otaczam się ludźmi, którzy mają zdrowe podejście do życia i wspierają moje zdrowe wybory. Oddycham głęboko, regularnie stosuję ćwiczenia relaksacyjne. Przyjmuję uzdrawiającą moc od wszechświata. Każda komórka mojego ciała wie, jak zachować zdrowie. Dobroć wszechświata pomaga mi prowadzić zdrowe, zrównoważone życie. Czuję się szczęśliwy i zdrowy, gdy moje życie jest w idealnej równowadze. Moje ciało to świątynia zdrowia i dobrego samopoczucia. Miłość i szacunek do siebie utrzymują mnie w dobrym zdrowiu.
Odpuszczam wszelkie uczucia złości, nienawiści, zazdrości, strachu, litości, wstydu i poczucia winy. Odpuszczam ograniczające myśli, które hamują mój postęp. Uświadamiam sobie i odpuszczam wszelkie emocjonalne konflikty. Uwalniam się od toksycznych wzorców płynących z mojego rodu. Żyję na własnych zasadach i jestem wolny od potrzeby konkurowania z kimkolwiek. Zasługuję na to, by być szczęśliwym, zdrowym i sprawnym. Mówię nie niezdrowym produktom. Mówię nie niezdrowym nawykom. Mówię nie niezdrowym relacjom. Mówię nie niezdrowym miejscom. Utrzymuję wagę ciała na zdrowym poziomie. Moje zdrowie i sprawność są dla mnie priorytetem. Utrzymuję serce otwarte na szczęście, miłość i pozytywnych ludzi. Jestem otwarty na nowe i alternatywne metody uzdrawiania. Dokonuję zdrowych wyborów, aby pozostać w formie. Otaczam się ludźmi, którzy mnie kochają i wspierają. Inspirują mnie historie sukcesu innych ludzi. Wdycham spokój i wydycham niepokój. Systematycznie medytuję, wizualizuję i relaksuję się. Od czasu do czasu pozwalam sobie na nic nie robienie. Systematycznie dbam o swoją kondycję i wydolność. Z miłością pielęgnuję swój umysł, ciało i ducha. Jestem kreatywny w tworzeniu zdrowych i urozmaiconych posiłków. Jestem otwarty na próbowanie nowych smaków i aromatów. Jestem wdzięczny za każdy posiłek, który służy mojemu zdrowiu.
Moje ciało, umysł i dusza efektywnie współpracują ze sobą, aby utrzymać mnie w zdrowiu. Żyję świadomie i każdego dnia wybieram to, co dla mnie najlepsze. Kocham swoje ciało i jestem mu wdzięczny za to, jak mi służy w tej życiowej podróży. Wiem, że czas jest nieodwracalnym zasobem i dlatego cenię każdą chwilę mojego życia. Kocham i troszczę się o siebie każdego dnia. Jak zwykle zachęcam do powtórzenia wybranych informacji, połączenia ich z uczuciami i z wizualizacją. Pamiętaj też, że to jest moja prawda, a ty sprawdzaj, jaka jest twoja prawda. Weź z tego nagrania tylko to, co z tobą rezonuje. A zatem, jaką afirmację bierzesz dziś dla siebie? Dziękuję za twoją obecność. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Wysyłam Ci miłość z serca do serca.